Witam kochani serdecznie. Dzisiaj zapraszam na przepyszny sernik kremowy z pianką i z truskawkami. Świetnie się także sprawdzą maliny, brzoskwinie. Użyłam tortownicy o średnicy dwadzieścia osiem centymetrów, dość duża, żeby zmieścić te dwie warstwy, sernikową i piankową. Y, tutaj wyłożyłam spód prostym sposobem, czyli biszkopty, mogą być herbatniki, około sto pięćdziesiąt do dwieście gram. Tak naprawdę nie trzeba ich nasączać, przejdą wilgocią sernika, który jest bardzo kremowy. Taki kremowy sernik łatwo uzyskać, miksując pięć dużych jaj na kogel-mogel plus sto siedemdziesiąt gram cukru i trochę cukru waniliowego. Masa serowa powstanie błyskawicznie ze zmiksowania miękkiego masła z serem twarogowym. Może być taki z wiaderka, polecam włoszczowy, on jest gęściejszy. Użyłam tutaj sto gram masła i jeden kilogram sera twarogowego. Do masy serowej dodaję jeszcze dwieście gram śmietany osiemnaście procent, dwie łyżki z brzuszkiem mąki ziemniaczanej. Zamiast mąki ziemniaczanej może być po prostu budyń, też dwie łyżki z brzuszkiem takiego budyniu, na przykład waniliowego albo śmietankowego. I teraz do masy serowej, która już jest gładka, dodaję przed chwilą przygotowany kogel-mogel. Jeśli chcecie, żeby masa serowa była bardziej puszysta, wymieszajcie całość łyżką bez robota. Mieszam mniej więcej tylko do połączenia i zaraz wylewam na przygotowany spód z biszkoptami. Tego typu sernik łatwo się przypieka pomimo temperatury nie za wysokiej sto sześćdziesiąt stopni. Piekłam około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut. Mimo to wierzch się troszeczkę przypiekł i nawet ciut popękał, ale to nie zaszkodziło mojemu sernikowi i tak był przepyszny.
Kiedy wiemy, że sernik już jest dobrze wystudzony, zaczynamy przygotować piankę. Jest bardzo prosta, polecam. Dłużej się trzyma niż sama bita śmietana. Do szklanki dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności wsypałam jedną galaretkę cytrynową. Ona nie będzie miała wpływu na kolor. Zobaczycie, będzie to bardzo jasna, wręcz biała pianka. Do galaretki dodałam jeszcze dwie takie nieduże łyżeczki z małym brzuszkiem żelatyny. Wymieszałam wstępnie i wstawiłam do rondla z gorącą wodą. Chodzi o to, żeby ta galaretka bardzo dobrze nam się rozpuściła, była jednolita, bez takich kryształków w środku. W międzyczasie po mieszaniu galaretki układam zimne truskawki na wystudzonym spodzie sernika. Kiedy galaretka dobrze się rozpuści, wtedy zaczynam ubijać śmietanę. Śmietana musi być dobrze schłodzona. Używam śmietany trzydzieści procent, ponieważ ta kremowa typowa trzydzieści sześć procent, z niej bardzo szybko robi się masło. Wolę tą śmietanę, trochę dłużej się ubija. Nie dodajemy już tutaj cukru. Galaretka ma go całkiem sporo. Kiedy śmietana już jest odpowiednio kremowa, wtedy dodaję do galaretki, dobrze rozklejonej oczywiście, ciepłej, nie obawiajcie się, ma być ciepła. Dodaję kilka łyżeczek takiej śmietany, mieszam energicznie, szybko i zaraz wlewam do pozostałej kremówki, miksuję również energicznie natychmiast i przelewam na dobrze wystudzone ciasto z truskawkami. Wyrównuję mniej więcej powierzchnię przyszłej pianki. Na wierzch można oczywiście wylać polewę, roztopić czekoladę, bądź po prostu tak jak ja zrobić posypkę. W rozdrabniaczu szybciutko rozdrobnić kilka ciastek, dodać do tego troszeczkę startej czekolady i uzyskacie taką dość efektowną posypkę. Potem ciasto wstawić do lodówki na kilka godzin. Jest genialne już po dwóch, trzech godzinach. Życzę wszystkim udanych wypieków. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy.